To są te cztery zmienne. Teraz one mogą, jeżeli przybierają niewłaściwy stan, to powodują, że finanse publiczne są, że tak powiem, systematycznym hamulcem rozwoju. Nie ma groźby wielkiego kryzysu, ale jest systematyczne hamowanie, o tym powiem za chwilę. A jeżeli nie te aspekty finansów publicznych, zwłaszcza deficyt, dług publiczny, wkraczają w pewną strefę podwyższonego ryzyka, to jest groźba kryzysu, a w końcu kryzys, jak Grecja czy Węgry. Można mieć chroniczną chorobę finansów publicznych i od czasu do czasu chroniczna choroba przechodzi w fazę ostrą. My mamy od lat chroniczną chorobę i pytanie, czy jakie jest prawdopodobieństwo, że to będzie faza ostra. Teraz <clears throat> chciałem jeszcze jedną uwagę zrobić. Mam wrażenie, że w dyskusjach o finansach publicznych w Polsce, łącznie w dyskusjach, które uchodzą za fachowe, zdecydowanie za mało uwagi poświęca się temu systematycznie hamującemu wpływowi finansów publicznych. Twierdzę, że to jest wręcz niedostrzegane albo bardzo rzadko dostrzegane. Znaczy, bardzo wiele osób sądzi, że gdyby nie te zawirowania na świecie, wszystko byłoby w porządku. Nie, nie byłoby w porządku. Mielibyśmy do czynienia z systematycznie hamującym wpływem stanu finansów publicznych na nasz rozwój. To, co się stało po 2008 roku w Polsce i na świecie, spowodowało, że z choroby chronicznej przechodzimy w fazę ostrą.